Mama Roksany Wegiel zachwyca na zdjęciach z córka, internauci pieja z zachwytu, jak siostry, foto. Roksana Wegiel ostatnimi czasy nie może narzekać na brak zainteresowania. Niedawno piosenkarka hucznie świętowała wejście w dorosłość. Rozkochala w sobie dwudziestosześcioletniego Kevina Mgleja, a w dodatku przygarnęła pod swój dach jeszcze pisaka. Roxie chętnie dokumentuje w sieci prywatne życie, wrzucając od czasu do czasu zdjęcia z urlopów czy innych wyjazdów. Młodej gwieździe zdarza się też upamiętniać wspólne momenty z mama Edyta, która określa mianem najlepszej przyjaciółki. Dalsza część artykułu pod materiałem wideo. Wspólne zdjęcie z mama dodała między innymi w relacji ze swojej hucznej osiemnastki organizowanej w Bukowinie Tatrzańskiej. Tam też możemy przyjrzeć się rodzinnemu ujęciu, na którym piosenkarka z czułością wpatruje się w swoją rodzicielkę. Fotki z imprezy zamieściła także sama Edyta Wegiel, która jakiś czas temu zaskoczyła fanów piosenkarki swoja metamorfoza. W komentarzach pod postem otrzymała wiele komplementów. Co więcej, niektórzy internauci pokusili się też o dość konkretne porównanie. Pisząc, że Roxie jest tak uderzająco podobna do mamy, że na wspólnych fotkach kobiety prezentuje się jak siostry. Jak siostry przeslicznie, wygląda pani z Roksana jak siostry, mama Roksany jak Roksana, slodzili pod postem internauci. Edyta Wegiel zgarnęła też całkiem sporo pochwalnych komentarzy także na profilu u taty piosenkarki Rafała Wegla. Pięknie pani wygląda. Jak młodo, ale Roksanka jest podobna do pani Edyty, widomka po kim Roksia jest taka śliczna, zachwalali internauci. Zobaczcie zdjęcia. Faktycznie S A S tak podobne.